Masz zamiar wytrzymać w desce tylko 60 sekund. Wiesz, że to się zbliża, to napięcie w ciele, pieczenie w ramionach, ciało zaczyna drżeć, umysł krzyczy: Przestań, ale ty mówisz sobie: Jeszcze tylko jedna sekunda, jesteś z siebie dumny, ale nie zatrzymujesz się na 60 sekundach, trwasz dalej. Często myślimy o sile woli i wytrwałości jako o zdolności do osiągania rzeczy niezwykłych. Ale wytrwałość to nie tylko siła woli, jej korzenie sięgają głębiej do biologii, neurotroficzny czynnik pochodzenia mózgowego albo po prostu BDNF. To białko, które pomaga neuronom w Twoim mózgu rosnąć, pozostawać zdrowymi i skutecznie się komunikować. Jest kluczowe dla pamięci i odporności na stres. Światło słoneczne, garść borówek, to wszystko pomaga zwiększyć poziom BDNF. Ale największy wpływ mają ćwiczenia fizyczne. Deska, prosta, jogiczna pozycja, może być jednym z najlepszych ćwiczeń dla rozwoju psychicznej wytrzymałości. Jestem profesorem klinicznym, specjalistą na Wydziale Medycyny Prewencyjnej Uniwersytetu Kalifornijskiego w San Diego. Ponad 40 lat praktyki klinicznej. I wiemy jedno. Najskuteczniejsze ćwiczenia zwiększające poziom BDNF to te, które wymagają umysłowego zaangażowania. Pływanie, bieganie dają mniejszy efekt. Ale ćwiczenia, które wymagają skupienia uwagi, dają najwięcej. Właśnie tam rodzi się wytrwałość. Właśnie tam zaczyna się odporność.